Wielki żal, wielki żal, wielki żal, wielki żal, wielki żal, wielki żal, wielki żal. Sam na parę godzin, sam ze sobą, ej. Niemalże nic nie szkodzi. Nie modlę się o fame. Pomóż mi, pomóż mi wstać z kolan, wstać i być ponad, i być ponad. Pomóż mi, pomóż, niech wszystko będzie si jak si. Pomóż mi otworzyć te drzwi. Staram się zawsze, staram się jak najbardziej da się. Mówię o klasie, mówię o nowych czasach, czyli w zasadzie mówię o tym, co mi się zdarza. Właściwie tak, nie przesadzam, nie przesadzam. Ponaprawiać parę rzeczy chcę. Fame nie, fame nie, nie kusi mnie, nie kusi mnie, nie, nie kusi mnie. Ej. Boże, dopomóż mi, kiedy nie mam już sił, kiedy nie mam już nic i gdy nie chce mi się żyć, i gdy nie chce mi się żyć. Zawsze byłem taki, że stałem za innymi murem, a co się okazuje, że co drugi to burek, burek. Wiesz co, skandują moje imię, czy nie skandują mojego imienia? Nie chcę być w cieniu, nie chcę stać w cieniu. Tak. Dziś to dobrze wiem, że nie zależy mi na fejmie, ani na kasie też, ale przy kasie chcę być, chcę być, chcę wierzyć, chcę stać i marzyć. Zdarzyć się wiele rzeczy może, jeszcze na drodze mojej może być pięknie, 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 wiem. No dzisiaj mogę powiedzieć ci tak, mogę ci powiedzieć tak. Zazwyczaj chwytam się szans, chwytam się szans, chwytam się za szans, tak, w trans, wpadam, właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak. Spadam, kiedy spadam, to spadam, ale nie narażam się, nie, nie narażam, nie przeszkadzam nikomu, wolę być w porządku, wolę być w porządku, jo, wolę być w porządku i koniec końców staram się być sobą, nie chcę być nikim innym, nie chcę być nikim innym, tylko sobą, ja tylko sobą.